Hej. Hej, co tam? Mam takiego newsa, że jak usłyszysz, to usiądziesz. Wolałbym jednak nie. Nie mam tutaj nawet żadnego siedzenia. No to by przysuń sobie hokera. A. Aż tak wielki to news? No. Znalazłem pracę. W masarni u ojca? O, to już mi sukces. Nie no, taką normalną pracę. Nie po znajomości, z rozmową o pracę uczciwą. Ej, ale powiedziałem, że usiądziesz, a nie zemdlejesz. Michał, wstawaj. Michał, no nie wydurniaj się.
Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, przed nami siódme niebo. Dziś nie potrzeba więcej nam do szczęścia chyba już nic. Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, przed nami siódme niebo. Dwudziestolatkom zawsze w pas się kłania świat, cały świat. Dwudziestolatki, Dwudziestolatki, to ja i ty, to ja i ty. Zapytaj ojca, Zapytaj matki, jakie się wtedy ma sny. Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, nigdy nie będzie więcej. Bo zakochani zawsze mają tylko 20 lat. Cały świat, cudny świat, ma jak my 20 lat. Jak my wszyscy ma 20 lat.
No, może byś mi pomógł, a nie tak stoisz. Nie dość, że doprowadzasz mojego pracownika do takiego stanu, to jeszcze sobie teraz tak stoisz. No dobra, ale co mam robić? Po pogotowie dzwoń. Nie wiem, czy ja dobrze robię, ale tak na filmach zawsze pokazywali, że tak ugniata się serce. To nie miałaś lekcji pierwszej pomocy w szkole? A kiedy ja do szkoły chodziłam? To już wszystko dawno temu zdążyło się zmienić. Zreformować. A co ty wygadujesz? Organizm człowieka jaki był, taki jest. Dobra, przestań mnie wkurzać, tylko dzwoń po pogotowie. Michał, Michał, żyjesz? Tak. Czemu ja leżę? Możesz wstać? Mogę. Co się stało? Czemu ja zemdlałem? No właśnie, nie wiadomo. Zwyczajnie rozmawialiśmy, powiedziałem ci, że znalazłem pracę. Jaką pracę? W masarni u ojca? No właśnie nie. Uczciwą, z umową o pracę.
No, co ty wyprawiasz? Co? No, ja nie jestem żaden doktor House. Skoro wiesz, dlaczego omdlał, to dlaczego przypominasz mu tę sytuację? Skąd miałem wiedzieć, że to przez to? Myślałem, że to przypadek. Ale przynajmniej chociaż ktoś mdleje na mój widok. Michał, Michał, nie wydurniaj się. Obudź się. Dobrze, nie musisz mnie już trzymać za tę rękę, no. Po prostu nie dowierzam w to, co słyszę. No nie przesadzaj, każdy jest w stanie znaleźć sobie pracę, jeśli tylko zechce. No właśnie, a ja zechciałem i to nawet facet do mnie zgłosił się z propozycją. Zagrania w reklamie leku na odchudzanie? Aha, bardzo śmieszne. Przecież Kuba jest gruby, to znaczy puszysty. Miałem na myśli to, że grałby osobę przed schudnięciem, rzecz jasna. Nie. Będę taki jak wy. To znaczy? Będę barmanem. Niedaleko od was otwiera się nowy pub. Fajnie, co? Będziemy mieli tak blisko do siebie. Wojtek Sulichowski? Tak. Znasz go? No to gnój jeden. No mówię wam, odkąd powiedziałem mu, że znalazłem tę pracę, to nie odzywa się do mnie, Ada zresztą to samo. Dziwisz im się? No bardzo. Nie powiesz mi, że to normalne. Najpierw omdlewa z radości z tego powodu, a potem milczy jak grób. Nie wiadomo co gorsze. Pomyślmy. Będziesz pracował w konkurencyjnym lokalu. No to nic, tylko wznieść toast za przyjaźń. No, dokładnie. Dzisiaj zaczynam pracę. Zapraszam was, panowie, bardzo serdecznie na ten toast. Serio? Niczego nie rozumiesz? Zamieniłeś przyjaźń z Michałem w konkurencję. I nienawiść może nawet. Jak to? Pracujesz u konkurencji. Zabierasz im klientów. Jakich klientów? Tylko my tam przychodziliśmy na dobrą sprawę. A możemy robić się tak, że jednego dnia będziecie z Michałem przychodzili do mnie, drugiego ja z wami do Michała. Sorry, Kuba, ale nawet my nie pijemy każdego dnia. Ale jak to? Piwo prosiłam. No i powinnaś się cieszyć, dam ci coś droższego i mocniejszego. Co ty taki nerwowy dzisiaj jesteś? Nie twoja sprawa. Albo w sumie twoja. Może i twoja. Co? Czym ja niby cię wkurzyłam? Dopiero co tu przyszłam. Nie ty, Kuba. Ale ty możesz mi pomóc rozwiązać ten problem. Jaki problem? Kuba zaczął pracować w konkurencyjnym pubie niedaleko.
Nie żartuj. Też mnie to zdziwiło. Ale to prawda. Kto go zatrudnił? Chyba ktoś, kto w ogóle nie ma doświadczenia w tej branży. To tak jakby wziąć pierwszą lepszą osobę z ulicy. No bo tak było. Facet zaczepił go na ulicy. No dobrze, ale co ja mam do tego? Jakbyś mogła przychodzić tutaj co wieczór i mówić o tym Kubie, albo zapraszać go w ogóle do nas, do pubu. Co to da niby? No ty masz na niego duży wpływ. Naprawdę? To może pożyczyłby mi stówę. Akurat potrzebuję. Wypłaty raczej jeszcze nie dostał po pierwszym dniu pracy. Ale to szkoda. Ale wystarczy, że będę mu mówić, po co zapraszać bez przesady. No, żeby tu przychodził i w ten sposób wywalą go z tej roboty. Tak dobrze życzysz przyjacielowi? Dobra, dobra. Gdyby on był takim super przyjacielem, to nie pracowałby w konkurencji. No właśnie, co go w sumie do tego pchnęło, żeby się zgadzać na tę propozycję? Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No i jak długo mam tak tu przychodzić? No, do skutku. Czy ty namawiasz mnie do popadnięcia w alkoholizm? Nie. Na dobrą sprawę możesz tu tylko przychodzić i sączyć jedno piwko i gadać ze mną. No o czym z tobą można gadać oprócz filozofii? No to medycyna jest jeszcze... A, nie interesuje cię to. To nie wiem. To możesz przychodzić tutaj na randki z jakimiś facetami. Wtedy Kuba tym prędzej tu przyjdzie. No właśnie, to jest świetny pomysł. Zadzwonię do Kuby i powiem mu, że jesteś tu na randce z jakimś facetem. Ale tu nie ma żadnego faceta. No, fakt. Znaczy ja jestem, ale... W takim razie sobie załatwię jakiegoś na jutro. Załatw? Skąd ja w dzień zorganizuję sobie faceta na randkę? Pytasz serio? Od czego są portale randkowe? Jest ogrom napalonych facetów w internecie, a tobie niczego nie brakuje, więc na pewno jakiś zainteresuje się tobą. No wiesz co? Nie bardzo mam ochotę na randkę ze zboczeńcem. To ja ci mogę kogoś załatwić, ale pod warunkiem, że ktoś tutaj przyjdzie, bo w ostatnim czasie pustka, jak widzisz. Przez ten konkurencyjny pub. No właśnie, drodzy Państwo, i tutaj, w tym miejscu, możemy odnieść się do jednej z najsłynniejszych myśli filozofii. Mam na myśli Heraklita z Efezu, Panta rhei, prawda? Wszystko płynie. A propos płynie. Jeśli mogę się wtrącić. Tak, słuchamy, pani Diana. Byłem wczoraj w pubie u jednego z naszych kolegów zresztą, Michała.
No to właściwie nie mój pub. No nieważne, ale ty tam pracujesz. I bardzo polecam w ogóle to miejsce wszystkim. Naprawdę, tak idealnie schłodzonego piwka jak tam to nigdzie nie znajdziecie. W żadnym pubie we Wrocławiu. I z taką ceną to już w ogóle. Masz na myśli tak dużą cenę? Nie no, wręcz przeciwnie. Co ty wygadujesz, Kuba? Dla ciebie to nawet za darmo jest. A raczej było. I co? Jeszcze ci za dużo? Zależy, kogo traficie na zmianie. Jeżeli na Adę, to wyegzekwuje ona od was opłatę za wszystko, co piliście w tym pubie, nawet tydzień wcześniej. Dobrze, drodzy Państwo, ale nie bardzo rozumiem, dlaczego my o tym rozmawiamy. Do rzeczy, pani Diano. Tak, do rzeczy. Znaczy, no, powiedział pan płynie, prawda? I tak mi się skojarzyło z przyjemnym płynem serwowanym w pubie u Michała, to znaczy u Ady, który wczoraj spożywałam. Płynie. Jest tutaj czasownikiem, pani Diano. A. Ach tak, przepraszam w takim razie. <laughs> To co, teraz do Kuby na drugą nóżkę? <laughs> Chyba na czwartą. Znowu mi się zaczyna dwoić w oczach. A przecież tyle nie wypiłem znowu. Oj, coraz słabszy masz łeb, Adam. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Nawet bardzo dobry. Cóż to za lasencje przychodzą do Michała. <laughs> Słucham? A skąd panowie znacie Michała? No, ja od podstawówki. Ja od studiów. Studiów? Jakich studiów? O filozofii. Jakiej filozofii? No normalnie. A pani skąd zna Michała? No cóż, jesteśmy narzeczeństwem. Co? Czyli trzyma nas w osobnych szufladkach. Ciekawe dlaczego. Nie no, przecież niedawno już była taka akcja, że Michał ma narzeczoną. Nawet żonę. Jak to była już taka akcja? Jaką narzeczoną żonę? No ale to okazało się, że to była żona jego sobowtóra. O czym panowie mówicie? Jakiego sobowtóra? A był taki jeden, wie pani. Bardzo podobni do siebie. Jak dwie krople wody, to znaczy wody. No już ja sobie z nim pogadam. No stary, jak to jest rzeczywiście jego narzeczona, to nie wierzę w to. Ja też nie. Gdzie Michał wyrwałby taką laskę? On w ogóle lasek przecież nie wyrywa. A co dopiero taką? O, dokładnie.
Przepraszam bardzo, czy czeka pan może na kogoś? Tak, a co? Na Dianę? Tak, skąd pan wie? To moja znajoma. Naprawdę? To może dlatego mnie tu zaprosiła. Z polecenia. A swoją drogą, to kim wy dla siebie jesteście? Bo jak pan jest jej byłym, to nie za dobrze o niej świadczy. Nie, nie, spokojnie. Jestem tylko jej przyjacielem. Nigdy nie wspominała, że ma jakiegoś przyjaciela. Może faktycznie to za duże słowo. Po prostu znamy się ze studiów. To Diana coś studiuje? No tak, filozofię tak jak ja. Nie wiedziałam, że tak ambitna z niej dziewczyna. O! Hej, kochanie. Hej, Diana. Czemu nie chwaliłaś się nigdy, że studiujesz filozofię? Słucham? No bo właśnie poznałem twojego przyjaciela z roku i widzę, że on wie więcej o tobie niż ja. Czemu nigdy mi o nim nie mówiłaś? A pewnie dlatego, że znacie się ze studiów, a o studiach mi nic nie mówiłaś. Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. No nie poznajesz? Znamy się? A nie? A, nie. Jak to nie? To czemu pan mnie okłamuje? Nie okłamuję. Zaszedł dziwny zbieg okoliczności. Przepraszam bardzo. Tak niejednemu psu na imię Burek. Skąd miałem wiedzieć? O co chodzi? Jakimś cudem wiedział, że czekam na ciebie. Co? No wiedział, że masz na imię Diana, ale ciebie nie znał. Może to jakieś medium? Powiem ci, że zaczynam trochę bać się picia czegoś przygotowanego z jego rąk. A ja zaczynam się bać twoich tajemnic z przeszłości. Słucham? Wyjeżdżasz z tekstem, że nie mówię ci o wszystkim, a sam co robisz? Właśnie spotkałem twoich kolegów przed pubem i podobno masz żonę. Jakich kolegów? Nie przedstawili się, ale znali twoje imię, Michał. Z jednym znacie się od podstawówki ponoć, a z drugim od studiów. I mi chcesz wytykać, że ukrywam, że studiuję filozofię, a sam to robisz. Nie wiem, o czym mówisz. No wiesz co? Jak już zdradzasz, to chociaż nie bój się do tego przyznać w takiej chwili. Nie zdradzam cię. Jak ty sobie to wyobrażasz, miałbym mieć dwie żony? Na razie jesteśmy narzeczeństwem. No właśnie zamierzałem ci się oświadczyć.
Słucham? Tutaj w pubie zwariowałeś? Może jeszcze po pijaku? No co w tym złego? Przede wszystkim to muszę poważnie zastanowić się nad tym, czy chcę wychodzić za człowieka, który mnie okłamuje i prowadzi jakieś podwójne życie. Nie okłamuję cię przecież, kobieto. Kobieto? Co to za niepotrzebne inwektywy? Jakie inwektywy? Przecież to mogli być jacyś randomowi ludzie, tak jak pan przed chwilą niby cię znał, a potem wyszło, że jednak nie. To musi być jakieś nieporozumienie. Wie pan może, co to byli za mężczyźni, którzy wchodzili tutaj z pubu? Tak, to moi kumple byli. Naprawdę? To niech pan ich tu sprowadzi. Bardzo pana proszę, musimy to wszystko wyjaśnić. Zrobię to pod warunkiem, że pan pomoże mi. Ja? W czym? Oj, dobra, tam no to co z tego, że idziecie państwo jeszcze do pracy. Jedno piwko nie zaszkodzi. Serdecznie polecam państwu ten pub. Naprawdę, tutaj jest tanio, cicho i spokojnie. Może być albo tanio, albo cicho i spokojnie. A skąd ty niby to wiesz, skoro tu nie zaglądasz już od dłuższego czasu? Ale dobrze pamiętam, jak było wcześniej. No, przepraszam. A ciekawe, jak niby u was jest. Tanio. Nie narzekamy na klientów, mamy ich sporo. Interesujące. Zapraszam serdecznie, to się przekonasz. Dziękuję. Ja jestem wierna swoim przyjaciołom w przeciwieństwie do ciebie. Od kiedy Michał jest twoim przyjacielem? Nie kłam. Dobrze wiem, że ci zapłacił, żebyś tak reklamowała ten pub. Oj, czego to ludzie nie zrobią dla pieniędzy. Nie myślałem, że ty też taka jesteś. I kto to mówi? Przez pieniądze zdradzasz przyjaciela. Jak pan ma pierścionek zaręczynowy, to tym lepiej. Jak Kuba to zobaczy, to się wścieknie. O, byle to się rękoczynami nie skończyło. Spokojnie, będę pana ochraniać. Hej, Michał. Właśnie przed chwilą przychodził tutaj Kuba. No ale nie udało mi się go przekonać, żeby zajrzał. Trudno. Znalazłem pana, który będzie mógł ci się oświadczyć. O, <laughs> naprawdę? Tak na pierwszej randce? Na niby, rzecz jasna. A, na niby. A, to szkoda.
Pan też jest Michał? Tak, a co, pan też? No tak. Wygląda na to, że to przez pana moja narzeczona uciekła. Pańscy koledzy wchodzili z pubu i mówili jej o pańskim sobowtórze, pańskiej żonie. To przez pana to wszystko. Spokojnie. Zrobi pan to, co proszę i wszystko wytłumaczy pańskiej narzeczonej. No mam nadzieję. Dobra, to proszę wyciągnąć to złotko. Zrobię zdjęcie i wyślę Kubie. Oj, co ty wyprawiasz? Ła. Wiesz, co ta Sodoma i Gomoria się odprawia u ciebie w pubie? Sodoma i Gomoria to zdaje się, że wasz pub tak się nazywa. Co za powalona nazwa swoją drogą. No ale Wojtek zawsze był nietypowym człowiekiem. Ja mówię, że u was się dzieje. Naprawdę? Wojtek nie proponował mi żadnej współpracy. Dianie oświadcza się jakiś facet. Hehe, jakbym o tym nie wiedziała. To teraz dzwonimy do Wojtka. Halo Wojtek, Ada z tej strony. Tak, ta Ada. Zdaje się, że w twoim pubie nie ma nikogo za ladą. Właśnie zajrzałam przed chwilą przez przypadek i oczom nie mogłam uwierzyć, że taki ktoś jak ty pozwala na taki burdel w swoim pubie. No ale w końcu nazwa mówi sama za siebie, prawda? <laughs> Cześć. O, jesteś. Ty. Co? No chodź ty. No jeden. Oła. Co ty wyprawiasz, Kuba? Co? Sam mi mówisz, że jakiś gach się przystawia do Diany. Co to wyście powariowali? Takie rzeczy robić w moim pubie? No, Kuba. Jezus Maria. Powiem ci, że gdybym nie darzyła cię taką nienawiścią, to byłbyś moim bohaterem. A swoją drogą to co ty tak bałaś się tych zaręczyn? Jak się zalecał do ciebie jakiś gość, to trzeba było odmówić albo policję wzywać. Michał po ilu kieliszkach był ten facet? Trzeźwy był. A co, jak we mnie się zakochał, to musiał być pijany, tak? Tak po prostu bezczelnie oświadczył ci się? Cóż, inaczej byś tu nie przyszedł i nie wyleciał z pracy. Oj, wszystko w porządku, na pewno? Tak, dziękuję pani bardzo. Chociaż to pan miał mnie chronić. Ach, normalnie mogłabym zostać pielęgniarką. Ratuję życie drugiego człowieka w przeciągu kilku dni. Jak to wyleciał z pracy?
No tak to. Zadzwoniłam już do twojego szefa i raczej nie masz po co już tam wracać. Jak mogliście mi to zrobić? Tak postępują przyjaciele? A czy przyjaciele pracują w konkurencji? No co no? Chciałem w końcu zacząć zarabiać na siebie w jakiś sposób. Nie moja wina, że akurat taka oferta się trafiła. No właśnie, jak jesteśmy już przy temacie pieniędzy, to Kuba, pożyczyłbyś mi stówę? Chyba sobie żartujesz. No a Michał mówił mi, że mam na ciebie taki duży wpływ. Na pewno nie w kwestii pożyczania pieniędzy. No to spadaj. Dziękuję panu za pomoc, panie Michale. Teraz to obowiązkowo zaświadczę przed pańską narzeczoną, że zaszła pomyłka. Nie, nie zaszła żadna pomyłka. Jak tak walnąłem się w głowę, to zdałem sobie sprawę, co ja chcę zrobić. Doszedłem do wniosku, że nie, to nie jest odpowiedni moment na branie ślubu. O, dzień dobry. Tato? A co ty tutaj robisz? No jak to co? Synu, sam się wczoraj mi chwaliłeś, że znalazłeś pracę w pubie. To przyszedłem zobaczyć, jak się sprawujesz w pracy. Dziękuję ci, Michał, że pomogłeś znaleźć pracę mojemu synowi. Ale... Co ale? Pański syn zdążył już stracić tę pracę. Zamknij się, Adam. I w ogóle nie pracował tutaj, tylko w konkurencji. Aha. Czyli rozumiem, że niepotrzebnie przychodziłem. Ależ absolutnie nie. My się chętnie z panem napijemy, panie Jureczku. Podziękuję. Jakbyś jednak w końcu szukał, Kuba, roboty, to zapraszam cię serdecznie do mnie. Bezustannie. Miło by było, gdybym w końcu mógł zacząć dawać ci pieniądze za coś. <laughs> Co się śmiejecie, durnie jedne.